5 oznak, gdy ktoś Cię nie szanuje. To się czuje, nie? Jeden to ciągle się z Ciebie wyśmiewa. I to nie tylko z Twojego zachowania, Twoich uczuć i słów, ale nawet z ubrania, czyli z tego naprawdę, kim jesteś i co lubisz. 2. Podważa Twoje zdanie, zwłaszcza przy innych. To jest bardzo bolesne, bo co innego jeszcze powiedzieć sobie w twarz, ale kiedy przy innych osobach podważa się czyjeś przekonania, zdanie, myśli, to umniejsza się jego wartość. 3. Ciągle krytykuje i próbuje udowodnić, że nic nie wiesz. 4. To jest takie znamienne, że gdy cokolwiek proponujemy, to ta osoba mówi nie. To jest zły pomysł, bo nie szanuje Twojego zdania i pomysłów. No i 5. Nie zwraca uwagi na Twoje potrzeby, bo one nie są ważne. I tu też wychodzi tak, jakby umniejszał Ciebie. Czyli zarówno uczucia, potrzeby, zachowanie, wygląd. Nie okazuje takiego podstawowego naszego prawa do bycia sobą, do tego, że szanujemy się po prostu takimi, jakimi jesteśmy. I czujemy się z tym okropnie. Jeśli macie jeszcze jakieś inne komentarze i pomysły, to oczywiście zapraszam do podzielenia się.